Witajcie kochani w kolejnym odcinku Dzień Dobry Kotłownia. Dzisiaj jesteśmy w ośrodku hipoterapeutycznym Padok. Ośrodek znajduje się bardzo blisko nas, prawda Monika?
Dokładnie, Janów Bolina. Dokładnie w tym miejscu dzisiaj jesteśmy. Jest to kolejne miejsce, do którego Was zabieramy, byście mogli urozmaicić sobie wakacje, jeśli spędzacie je tutaj w Katowicach na miejscu. Także zapraszamy na krótki spacer po ośrodku.
Ośrodek jest głównie terapeutyczny i to jest terapia przez kontakt z koniem. Natomiast tutaj odbywają się też zajęcia rekreacyjne, z których my korzystamy i byliśmy też z młodzieżą już parokrotnie i jesteśmy zachwycone miejscem. Naprawdę podejściem do drugiego człowieka jest tutaj bardzo sympatycznie, miło. Koniki są przecudowne, zresztą zaraz je zobaczymy.
Natomiast na pierwszym planie mamy szopę pod Cyją. To jest miejsce, które można wynająć do wspólnego biesiadowania przy ognisku. My na przykład z klubem młodzieżowym w zeszłym roku wynajęliśmy tutaj palenisko, dzieciaki mogły pojeździć na konikach, a później przy wspólnym ognisku zjeść przepyszną kiełbaskę, pośpiewać.
Tak.
Mieliśmy nawet chłopaka z gitarą, także było bardzo klimatycznie. Słuchajcie, wystarczy zadzwonić do właściciela, poprosić o zarezerwowanie w wybranym terminie paleniska za naprawdę symboliczną kwotę, która idzie tutaj na utrzymanie tego ośrodka. Przygotuje nam palenisko, patyki. Jedyne, co przywozimy, to własne wyżywienie.
Ze sobą, tak, własne wyżywienie.
Tak, własne wyżywienie.
Tutaj zobaczcie, koniki wyruszyły w podróż, idą w urokliwy las.
O, mamy tak właśnie, tak. Bo oprócz hipoterapii jest możliwość po prostu rekreacyjnej jazdy konną. Można przyjechać, wynająć sobie konika i no właśnie.
Słyszeliście, jak ślicznie mówi?
Tak, i tutaj właśnie można w las, czyli jeśli jest słońce, to fajnie, bo w lesie, w cieniu można się zrelaksować podczas jazdy konnej, tak?
Tak. Jak jest deszczyk, to też nam tak bardzo nie przeszkadza w lesie, prawda? Bo te liście nas chronią.
Dokładnie, dlatego nawet jeśli nie będziemy mieć jakiejś fajnej pogody w te wakacje, to też możemy tutaj przyjechać, o ile nie będzie bardzo ulewy, tak? I też można sobie tu przyjechać i spędzić miło czas, usiąść, przynieść własne napoje, jedzenie.
Tak.
I
Ale mamy tutaj głównego bohatera, chodźcie, bliżej.
chodźcie, chodźcie, tak, chodźcie.
Jest piękny koń.
O, i mamy nawet naszą Andzię wolontariuszkę, która też jest pasjonatką koni, lubi przejażdżki konne.
Ale ślicznie tam idzie z czarną główką.
Chodźcie, zobaczymy, zobaczcie.
Tak, tam mówi profesjonalnie.
Tak, kucyki, konie duże, konie małe, kucyki, także do wyboru, do koloru. O, pieska mamy, który pilnuje. Myślę, że staniemy z boku, bo przeszkadzamy.
Nas nie zjadł.
Tak.
O, pięknie, tam się jakiś upomina.
Słyszeliście? To nas przywitał.
Słuchajcie, nawet udało nam się w trakcie nagrywania programu dosłownie złapać na 3 sekundy właściciela, który teraz powie parę słów.
No tak, jakby ośrodek powstał głównie z myślą o hipoterapii i taka była idea, ale ponieważ jest zapotrzebowanie na rekreację, stąd właśnie młodzież też
Tak jest.
Korzysta.
jest bardzo mile widziana u nas. No i tyle. Staramy się, żeby było miło
I
Tak jest.
i
jest miło i my dlatego polecamy to miejsce, tak, bo jest na pewno miło i jest sympatycznie, jest bardzo blisko nas, dlatego mówimy miejsce, jeżeli ktoś nie wyjeżdża na wakacje, to po kolei objeżdżamy wszystkie miejsca, to jest
<laughs> Tutaj jesteśmy. Lokalne tutaj.
Katowice wieś.
lokalne. Tak.
<laughs> Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.
Fajnie, dzięki bardzo. No i właśnie to jest to, o czym mówimy, tak? Koniki.
Najprzyjemniejsza część. Obcowanie ze zwierzęciem.
No, koń to jest bardzo przyjazne zwierzątko.
Właśnie się obraził na Andzie. <laughs>
Tak, obraził się na Andzie. Bardzo przyjemne zwierzątka, tylko trzeba oczywiście uważać, tak?
Dobrze. Ja się trochę boję.
I proponujemy za każdym razem zapytać, za każdym razem proponujemy zapytać o zgodę, tak? Czy można? Także tak, kochani, to jest właśnie to miejsce, do niego zapraszamy podczas tegorocznych wakacji, a już w następnym odcinku zabierzemy Was dosłownie paręnaście metrów dalej. Też bardzo fajne, ciekawe miejsce.
I pokażemy kolejne fajne miejsce.
Do zobaczenia. Oglądajcie nas.
1, 2, 3, 4! Cowboy, cowboy, riding in a rodeo. Can I be the one for you? Cowboy, cowboy, you're my little Romeo. Let me be your cowgirl too. Cowboy, cowboy, riding in a rodeo. Can I be the one for you? Cowboy, cowboy, you're my little Romeo. Let me be your cowgirl too. Let me be your cowgirl too. Let me be your cowgirl too. Yeah!